Czym się różnią te klasy? Klasa Pro obowiązkowo pałąk przeciw chowaniu, pasy typu rajd i fotel kubełkowy. Pilot nie jest, nie może jechać z kierowcą w samochodzie.
Najpierw zjedz, potem ci powiem, z czego jest
W amatorze samochody muszą być praktycznie seryjne. Jedyna modyfikacja, jaka jest dopuszczona w amatorze, to jest zabezpieczenie miski olejowej. olejowej. Wiemy, że ten element samochodu najczęściej ulega awariom i po to, żeby przedłużyć waszą zabawę, zezwoliliśmy na tą modyfikację. W klasie amator może jechać pilot, po to, by pomagać kierowcy w walce z zawodnikami, żeby orientował się, gdzie jaki w danej, w danej chwili przeciwnik się znajduje, liczyć okrążenia i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, startujemy o jedenastej z pierwszym wyścigiem amatorów, potrwa on dwadzieścia minut. Potem będzie przerwa dwadzieścia minut i zaczynamy wyścig pro. I tak na zmianę będzie trzy wyścigi amatorskie, dwa wyścigi pro. Następnie dwa wyścigi po kolei. Najpierw L C Q, czyli skrót po angielsku bieg ostatniej szansy dla amatora i klasy amator i następnie bieg ostatniej szansy dla klasy pro. Z klasy amator przechodzą po trzy samochody do tego biegu. Z klasy pro przechodzą cztery samochody do finału. Samochody, które będą jechać w, w biegu ostatniej szansy, z, z biegu ostatniej szansy przechodzą tylko dwa samochody do finału. I teraz tak, flagi. Ja nie ja będę muszę, muszę to powiedzieć, wiem, że już większość z was zna, ale muszę wam pokazać te flagi. Taki jest obowiązek. Startujemy oczywiście na świetle zielonym. Przypominam, żeby nie robić falstartów, bo będziemy na to zwracać uwagę. Ustawiacie się dwójkami na starcie. Według linii narysowanych zielonych na starcie jedziemy w lewo. Zobaczymy, jak tor się zachowa po całym dniu. Może okazać się tak, że finał pojedziemy w odwrotnym kierunku, jeśli tor będzie bardzo mocno zniszczony. I teraz jeśli chodzi o flagi. Najważniejsza flaga i najbardziej widoczna dzisiejszego dnia to jest oczywiście kolor żółty. U mnie żółty już troszkę zmasakrowany, ale widać, że żółty. Tak jest. Raczej Ferry tutaj nie da rady, co? Chociaż kiedyś wlałem takie coś do... W każdym bądź razie żółty kolor co oznacza? Że przed wami za chwilkę się jakieś jest niebezpieczeństwo, musicie zwolnić, nie wolno wyprzedzać w tym momencie i naprawdę zwrócić uwagę, że za chwilę nadjedziecie na karambol albo jakieś zamieszanie na torze. Niebieska flaga będzie pokazywana tylko osobom, które ewidentnie już jadą bardzo wolno i są dublowane. Jeśli zawodnik walczy o pozycję wciąż, tej flagi nie zobaczy. Natomiast osoba, która jest dublowana, zobaczy taką niebieską flagę, musi ustąpić.
Tu mam dwa gniazdka U S B.
Samochód, sa, samochód, który jedzie za nią, musi, może, musi, musi wyprzedzić jak gdyby ten
No tak, bo na zagłówki, nie?
Z laptop, ten laptop i te, ten, nie, tablety
pojazd jak najszybciej się da. W związku z tym pojazd, który jedzie wolniej, musi ustąpić.
No.
Zajebiście.
Czerwona flaga to jest wstrzymanie wyścigu.
Nawet nie ma źle, jest czysto.
Wszyscy samochody, wszystkie samochody się zatrzymują w miejscu, gdzie, się, gdzie zobaczyli flagę.
Nie musisz polerować jak inny.
Ponieważ jest jedna, więc to będzie na linii startu. Nie możecie się tasować, przejeżdżać, przemieszczać. Zachowujecie, proszę was, żebyście pilnowali tej kolejności wyścigu, żeby po wznowieniu wszystko miało swoje, swoje miejsce.
W tej korelce żółtej masz minionkę na masce.
Teraz flaga, której nikt nie lubi. To jest flaga czarna. Mam nadzieję naprawdę, że nikomu dzisiaj nie będę, musi, nie będę zmuszony jej pokazać.
Ale w środku.
Ona oznacza zakończenie wyścigu dla zawodnika.
A ty też masz asystenta? Co? Masz do mijania?
Tą flagę zobaczycie w momencie, który dobrze znacie, do, dobrze je znacie, ponieważ regulamin jasno określa zachowania, jakie są nagradzane taką flagą.
Asystenta tak. Ja nie mam tego, line assista nie mam. Nie wiem po cholerę to.
I teraz tak, szczególnie ja jestem uczulony tutaj ze względu na to, że organizujemy te zawody już naprawdę długi czas.
Nawet nie sprawdzałem, ale nie.
Sam startowałem w nim. Dachowanie to jest dla mnie coś, co wstrzymuje mi
Nie. No.
A to jest który?
pracę serca. Dlatego jak ktoś kogoś wydachuje, od razu dostaje czarną flagę.
czternaście.
Jeśli ktoś się sam wydachuje, to nie jest niczyja wina.
Ja już mam ten czujnik nowszy i on nie domyka.
Sam sobie tylko jakby narobił bidy. Nie dostanie w tym momencie czarnej flagi, bo sam siebie nie, może, nie mogę go ukarać z tego tytułu. Ale wszystkie inne osoby, które wydachują kogoś, czy to będzie lekkie dotknięcie, czy mocne dotknięcie, automatycznie dyskwalifikacja.
No ale odklejanie tego to też się będzie...
Jak również takie
E, bo to ten.
No jeden jest na wsad, odkręcasz je, to ci spada całe, tylko pytanie, czy dalej to odklei.
zachowania jak boczne taranowanie, wypychanie, zjeżdżanie, ścinanie trasy, ewidentne
Uchwyt jest taki sam?
Ja bym do asa poszedł.
tak zwane cheaty, czyli, czyli po prostu oszukiwanie będzie nagradzane czarną flagą.
Czujnik tylko za której wstaliście?
Jeśli ktoś jeszcze nie ma, oczywiście szachownica to oznacza koniec wyścigu i po tej fladze powolutku zjeżdżacie do pit stopu, znaczy do, przepraszam, do parku maszyn i tam parkujecie swoje maszyny, tak żeby udostępnić następnym samochodom już wjazd na tor.
To nie jedną czwartą, czy to nie czwartą, czy Drag Race'a? Jedna ósma tam będzie, tam są.
Jeszcze mamy tutaj dwie gaśnice, jeśli komuś zabrakło i nie ma, to możecie sobie tutaj odebrać.
Nie wiem, po dwunastej.
Jeśli są jakieś pytania, to proszę bardzo, to jest ten moment.
Jest live?
Pada pytanie, ile samochodów może jechać jednorazowo w wyścigu.
Jest tam prąd?
Tak, dzisiaj zrobimy tak, że wszystkie samochody, które są w stanie jechać w wyścigu ostatniej szansy, mogą w nim startować.
Ile, ile samochodów może jechać w wyścigu? Tak.
To mogą być największe emocje w tym wyścigu.
No o dwunastej startują.
Naprawdę.
Nie, o dziesiątej. No tam Będzie się tak starał, to nie wyrobi się na zapisy.
Problemy z liczeniem. Niestety jesteśmy tylko ludźmi, czasami się takie rzeczy zdarzają, bardzo rzadko, ale się zdarzają. Mamy przygotowaną dzisiaj kamerę tutaj przez obsługę. Mam nadzieję, że wszystko się uruchomi i będzie działało tak jak trzeba.
I mamy specjalistów od programu pięćset plus, także będzie wszystko wyliczone.
Że, o, jeśli chodzi, jeśli chodzi o pięćset plus, to teraz już od razu też was chciałbym uprzedzić, że jeśli ktokolwiek z was będzie miał protest jakiś w sprawie wyników, to musicie wpłacić kaucję w wysokości pięćset złotych.
osiemnastu tysięcy złotych.
pięćset złotych kaucja i protest ma być na piśmie. I dopiero wtedy będziemy go rozpatrywać.
To jakby jeździli policjanci, byłby dramat.
Jeśli będzie rozpatrzony pozytywnie, kaucja jest zwracana. Regulamin zawiera punkt ostatni, który mówi o tym, że organizator ma prawo zmiany regulaminu.
Ale widzę, szybę też masz tak samo porysowaną już.
Wymyśliliśmy to praktycznie na poczekaniu.
Wszystkie się rysują podobno.
To
To jest
A, a
jest zasada, która jest
masakra.
widziałeś szybę od tych, od licznika?
stosowana w każdym, w każdych zawodach motorsportowych.
Co? A też są porysowane.
Takie coś jest wprowadzane wszędzie i to po prostu powstrzymuje od, od bzdurnych jakichś teorii i, i za, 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 zawracania głowy organizatorów.
Kurwa, nic nie ruszone, nic. Kurde,
No ale jego trzeba nagrywać, tego co tu był przed chwilą. Tak.
Jeszcze jakieś pytania są? Bardzo proszę pytać.
Się siedziało, to wszystko tak zabudowane, fajnie.
Nie ma półfinału, mamy tylko eliminację, ostatnia szansa i finał. Są dwa osobne finały dla amatora i dla pro.
Maro pojawi, to ja sobie telefon.
Jeszcze oczywiście taksówki, najważniejsza rzecz dzisiaj, przecież to jest też oczywiście nowość.
Się spręży.
Taksi wrak to jest szczególnie sprawa, która jest ważna dla kibiców. Wszyscy kibice, którzy będą chcieli poczuć emocje związane z wyścigiem wraków, mają taką dzisiaj okazję. To jest pierwszy raz w historii całych zawodów Wrack Race. Mam nadzieję, że to się zakorzeni na stałe i będziemy mogli was przewozić kibice do, do drodzy na każdej imprezie. Polega to na tym, że mamy przygotowany tutaj przez Hanysy Team namiot, niebieski namiot, tam jest flaga żółto-niebieska, gdzie możecie podchodzić i zapisywać po drobnej opłacie oczywiście, kupować bilet, dostajecie czepek pod kask i ładować się w taksówki, które są przygotowane. One są charakterystyczne, żółty kolor z napisem taksi i będziecie brać udział w regularnym wyścigu. Te samochody oczywiście nie mogą brać udziału w walce
O żadnym...
o żadne, o żadne pozycje. Muszą ustąpić pierwszeństwa zawodnikom, którzy aktualnie biorą udział w wyścigu.
Wow.
Jeśli ktoś będzie taranował, będzie przeszkadzał zawodnikom, to będziemy musieli też taką osobę niestety dyskwalifikować w taksi. I tak jest. Taksówki będą jeździły podczas wyścigów amator na pewno. Zobaczymy, jeśli chodzi o klasę, bo zobaczymy, ile się ostatecznie stawi zawodników, czy będzie w miarę luz. Sytuacja wygląda w ten sposób, że taksówek jest dosyć sporo, więc w miarę wykruszania się zawodników Będą, będą, mogli do, będą mogły dołączać taksówki w czasie biegu. Więc tak naprawdę trzeba samemu obserwować, ile, ile jest aut aktualnie na torze ścigających się i w tym momencie liczba taksówek może się zwiększać. Nie chcemy takiej sytuacji, żeby było po prostu nic się nie działo na torze. Chcemy, żeby cały czas coś się działo, jakieś samochody jeździły.
I powiedz jeszcze, ile to kosztuje, bo to nie jest darmowa przyjemność.
Tak jest. Skromne trzydzieści złotych za przejażdżkę taksi wrakiem.
Idziemy pod parasolki.
Mam nadzieję, że to nie jest suma odstraszająca. To są koszty jednak dla zawodników, paliwo, samochody, które się mogą rozpaść.
Zaraz telefon padnie.
Miejcie, miejcie to na uwadze i tak naprawdę cel uświęca środki.
A jeśli przyjechałeś z żoną, która z tobą jest dwadzieścia pięć lat, czy nie powinieneś być zwolniony z opłaty, bo jakby cały czas masz wrak rejs? Taksi.
Co taki dowcipny dzisiaj?
To wszystko jasne, mam nadzieję, pierwsza dziesiątka z amatora powoli może się szykować. O jedenastej mamy równiutko, startujemy z pierwszym wyścigiem. Pamiętajcie o kaskach, pasach zapiętych i jedziemy z tym koksem.
Ja na sali.
I my tu specjalnie honorowo rozpoczniemy ten wyścig, odliczając oczywiście w
Milionek jest dobry.
On ma nawet lampy żółte z przodu.
którym będziemy startować na zielone światło, ustawimy na zielonej linii, a potem pójdziemy na się naprawdę dużo działo.
To na autostradę. Na, na jazdę po lesie.
A wiesz, jak leci tą zawrotną prędkością, to musi coś widzieć, nie?
Ja. Ciekawe, ile ludzi ogląda. Akurat na tej apce nie widzę ani komentarzy, ani ilości oglądających.
Przypominamy, proszę Państwa, o godzinie jedenastej pierwsza runda w Race. Za to wyścig na jedną mili rozpoczną się
Z tym to by się pozderzał.
godzinę później.
On na Black Race'a.
By się im poskładały te chłodnice.
Przypominam, w tym roku nastąpiła kompletna zmiana. Startujemy z lewej strony toru. No chyba że przelazłem ciężarówką ale to się dzieje. Proszę Państwa, dobra informacja dla mediów.
Poszedł.
No! dwanaście sekund.
Poleciał.
<laughs>
Tu to dopiero ciasno mają.
Ale kurde, poleciałby po tym.
To leć.
Ja nigdy nie robiłem tego launch control, czy jak to się nazywa, tego takiego startowania.
Tego, no tego, hamulec z gazem.
Ta, nie.
A nie, to łopatkę trzymasz.
Hamulec, hamulec z gazem i puszczasz hamulec i ciśniesz.
Hamulec? No.
Z wyłączonym wszystkim.
Próbuj.
Bez E S P ściągniemy na tą barierkę?
<laughs> Ej, nie przesadzaj. Przy miarę nowym aucie wiesz, że chociaż prosto pojedziesz.
Ja, a tu trzeba...
Tu większość nie ma pewności.
<laughs> Musisz kontrować. Tam są jakieś stolicki.
No.
Skręcamy tu?
No możemy tam iść. Co to Ferrari wyrzucili z dwieście plusa już?
Co tam było? Ferrari?
No.
O, Sprinter.
No dwieście plus.
dwa i pół turbo diesel, jeździłem takim na piekarni.
Tak.
Jak szło, jak przecinak. Później jak mnie przerzucili na jeden dziewięć, to już nie było to. Aha, to tu jest jeszcze strefa w strefie.
Strefa w strefie.
O, tu jest pod parasolem. Idziemy se tu?
Możemy się sterownąć. Albo
Do cienia, do cienia, do cienia.
do cienia.
Nie, to chodźcie na tą stronę.
Chodźcie dwie strony zrobimy.
Ja jak synek na środku. O, tu. Dobra, koniec live'a. Idziemy po picie.